Witajcie. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie rzeczywiste pasmo oscyloskopu Rigola Rigol DS1052E po przeróbce na 100 MHz. Do tego celu wykorzystam generator arbitralny, sondę oscyloskopową, no i nasz badany oscyloskop, jak również pewien osprzęt do WC. A więc tak, ustawiamy sobie na 50 ohmów obciążenie. Sonda ma 10 megaohmów wraz z dzielnikiem, żeby się podpiąć. No a musimy użyć sztucznego obciążenia i dopasowanej impedancji. Bezpośrednio nie możemy podpiąć do oscyloskopu, no bo nie idzie, nie szłoby tego dopasować. Więc po prostu ustawiłem, dlatego ustawiam na 50, obciążenie 50 ohmów jako terminator i nasz. I wpinamy się równolegle oscyloskopem, żeby zmierzyć napięcie. Dodatkowo tu używam jeszcze tego zawiniętego drutu, żeby zmniejszyć jak najbardziej pętlę indukcyjną, a usunąłem ten krokodylek. Więc dobrze, to mamy 10 MHz. Kursory oscyloskopu są na te około 70 amplitudy. O, przepraszam. Dobrze, nastąpiły pewne problemy techniczne, ale zaczynajmy. I tak. 10 MHz. Jedziemy. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. I teraz powoli. Mamy 111. Rozszerzę wykres. 106 MHz. Mamy. Jeśli zauważyliście, jakoś na ponad ile tam było, 30 MHz i tak do 70, jakby było więcej. Te VPP zmierzone było nawet 1,20. To oscyloskop musi raczej podbijać. Ciekawe. Raczej generator można uznać, że jest dosyć wzorcowy. Nie jest, wiadomo, że to nie jest jakiś topowy półka, to nie jest jakiś Tektronix, ale no bez przesady.
Więc z tego by wychodziło, że to oscyloskop musi lekko je wzmacniać. Lekko to wzmacniać, znaczy na tych zakresach. Trochę podbijać do góry. Ciekawe. Ale już założyłem, że to będzie po prostu no to jest 70 z tego jednego volta, czyli 700 mV VPP, nie? No powiedzmy, że mamy tak ze 106 MHz. Więc tak, no przeróbka się udała. Na pewno. Może to będzie jeszcze bardziej pobadać, posprawdzać, co się właściwie stało. Dlaczego on podbija na tych częstotliwościach wyżej. Ciekawe, a co wy sądzicie? Dajcie znać w komentarzach i na razie. Cześć.